Na granicy w Dorohusku podczas rutynowej kontroli autokaru funkcjonariusze zwrócili uwagę na przedmiot w jednym z bagaży.
Coś w środku jest ewidentnie.
Jagoda przystąpiła do rewizji podejrzanego bagażu.
A co pan tutaj ma? Z tego, co ja widzę, to tutaj mamy monety.
Ale to nie moje są rzeczy.
Proszę pana, to nieważne, czy to są pana, czy to nie są pana. Pan je przewozi.
Gorąco są państwa.
No, proszę pana, bo ja się panu nie dziwię, mnie też by było gorąco, jakbym coś takiego wiozła.
No ale wie pani, ja to nie wiem, skąd się to wzięło.
Ale Mikołaj już dawno był.
Widocznie przyszedł później.
Czy tylko tutaj to jest?
Ja nie wiem w ogóle, skąd się to wzięło tutaj.
A możemy wrócić jeszcze do tego zdjęcia w rentgenie? Tu jest rozłożone na klawiaturze. I gdzieś jeszcze?
Jest. Tu jakieś większe elementy są.
Tu jakieś większe.
Wygląda jak monety, medale.
Tutaj jeszcze coś. Widzisz?
Widzę, widzę.
Czyli tak jakby jeszcze coś było w środku w tym komputerze. Proszę pana, a w środku pan nic nie ma?
Nie, no komputer jak komputer, jest otwarty, bateria, inne rzeczy. Działający sprawnie.
Działający sprawny, tak?
Chyba że coś w podróży popsuło.
A to?
A tutaj zaklejone jest.
A to dlaczego?
Zaklejone, bo dysk wypada czasami, klapka jest wyrwana i...
A możemy odkleić?
Tak, proszę.
Sam pan zaklejał?
Ja to już dawno zaklejone było.
Dawno było zaklejone?
Dawno, dawno.
Na pewno? No coś tam jest w środku.
Mhm.
To może się popsuło, po prostu rozleciało i dlatego brzęczy.
Zaraz otworzymy.
O, i już wiemy, co nam brzęczy. Rozleciał się dysk na drobne części.
Tak.
Pan wczoraj na nim pracował, tak?
Normalnie wieczorem jeszcze oglądałem filmy na nim.
Ale coś mi tu jeszcze brzęczy.
No pewnie dysk lata.
Dysk lata. To może jeszcze ten dysk sprawdzimy.
Tutaj napęd.
O! I tego pan się też nie spodziewał.
Nie. Była płyta CD wczoraj jeszcze oglądałem film.
Proszę pana, a pan na stałe to gdzie mieszka?
W Warszawie.
W Warszawie, tak?
Tak.
I co pan robi na Ukrainie?
Rodziny byłem.
A w Warszawie czym się pan zajmuje?
Kierowcą jestem, samochodem jeszcze.
Pan w ogóle nie kolekcjonuje jakichś takich rzeczy?
Nie.
Wie pan, to nie jest pora na opowiadanie bajek, bo nie uwierzę, że na laptopie pan wczoraj pracował, a dzisiaj ktoś panu podłożył tego typu rzeczy.